Dożynki to ludowe święto obchodzone po zakończeniu żniw, wiążące się nieodłącznie z podziękowaniem za zakończenie żniw i prac polowych. Dożynki Gminy Kłodzko to jedna z największych imprez plenerowych w roku. Tym razem gospodarzem była wieś Jaszkowa Dolna. Barwny korowód dożynkowy po zakończeniu mszy świętej przeszedł na boisko sportowe, gdzie odbywały się uroczystości dożynkowe. Misterium chleba, prezentacja ludowa wsi Kłodzkiej, ośpiewanie wieńców i wręczenie darów gospodarzowi dożynek przez sołectwa.
Rok bardzo ciężki, trudny do, y, dla rolników, y, jeżeli chodzi o zbiór zbóż. Y, częste opady i, i nie pozwalały im zebrać tego w czasie. Po prostu można powiedzieć, że rolnicy wyrywali to zboże y, w każdym momencie lepszej pogody. Ale dzisiaj jest czas do świętowania, y, podziękowania za to, że udało się praktycznie w gminie wszyscy rolnicy po spotkaniu z rolnikami stwierdzili, że wszyscy zakończyli żniwa. Można powiedzieć, że plony były na średnim poziomie i rolnicy w miarę są zadowoleni. W miejscowości mamy trzydzieści sześć, mamy trzydzieści pięć sołectw i praktycznie wszystkie sołectwa mogły świętować. Mamy tutaj bardzo dużą reprezentację naszych miejscowości, jeżeli chodzi o wieńce, o chleb, o korowód, więc można było zaobserwować, jak długi był ten korowód, jak dużo ludzi przybyło świętować ten dzisiejszy dzień.
No jest to jeden z ważniejszych dni dla rolnika, takie uwieńczenie jego ciężkiej, żmudnej, całorocznej pracy. I teraz jakby zbiera owoc tego i może te pochwały przynajmniej zobaczyć chwil, przez chwilę, y, poczuć się poszanowany i doceniony przez, przez pozostałych mieszkańców naszej małej ojczyzny i doceniony za swoją ciężką pracę.
To jest święto całej gminy Kłodzko, trzydzieści pięć sołectw. Bardzo trudna. Ja zawsze gminę Kłodzko stawiam jako przykład, wzór dobrego zarządzania, dobrego gospodarowania i takiej staranności i pieczołowitości nad tym, co się tutaj dzieje. Od tej strony samorządowej, a dzisiaj w tym przypadku od strony rolniczej. Zaczęliśmy dzisiaj śniadaniem z rolnikami. Problemy rolnicze, wyróżnione gospodarstwa, docenienie trudu i pracy rolnika, tego takiego faktycznego. Wieś polska się zmienia, rolników na obszarach wiejskich jest coraz mniej, ale ludności zamieszkuje praktycznie tyle samo. Trzeba znaleźć ten kompromis między pracą rolników a tymi, którzy zamieszkują obszary wiejskie, zamieszkują nasze wsie i w gminie Kłodzko to się pięknie udaje. Dzięki takiej dużemu wysiłkowi, staranności władz gminy Kłodzko, wójta gminy Kłodzko Zbigniewa Tura, całego jego zespołu samorządowego, przewodniczącego Rady Ryszarda Jastrzębskiego. To są ludzie, którzy wiedzą, czego na obszarach wiejskich potrzeba, wiedzą, jak godnie świętować, jak godnie uczcić cały rok trudu rolniczej pracy.
W moim ogródeczku rośnie różyczka, na i Majusiowego kulicka.
Nie chcę, nie na moim głosie, kunia moje głosie, kunia moje, bo i se
W czasie dożynek wręczono odznaczenia państwowe zasłużone dla rolnictwa, które otrzymało sześć osób. Ponadto wybrano najpiękniejszy wieniec, który przygotowało sołectwo Bierkowice. Wyłoniono zwycięzcę konkursu Gospodarstwo Roku. Nagroda trafiła do państwa Dziechciaronków.
Tegoroczne plony były średnimi plonami. Był to ciężki rok dla rolnictwa, bo były mokre, długie żniwa w naszym terenie. Gospodarstwo Dziechciaronek głównie uprawiają pszenica, rzepak, kukurydza na kiszonkę, trawy na zielonkę i bydło mleczne hodujemy, także
Co w tym roku było najbardziej dochodowe?
najbardziej dochodowa w tym roku akurat wyszła produkcja zwierzęca, czyli bydło i mleko.
W konkursie pod nazwą Piękna i aktywna wieś gminy Kłodzko zwyciężyła Jaszkowa Dolna.
My jest, jako Jaszkowa, wszyscy mieszkańcy angażują się cały rok. I nie ten rok, tylko do tyłu jeszcze z cztery lata, jak zaczęliśmy dbać o wioskę i naprawdę wychodzi nam to rewelacyjnie. pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent mieszkańców zaczyna się włączać w tą całą inicjatywę. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję z tego miejsca całej ekipie, która się dołącza do tego upiększania naszej wioski. Pomysły, dbanie, koszenie. No i chciałbym też podziękować Mariuszowi, że stworzył taką ekipę. No i szybko wracaj do zdrowia, bo czekamy na ciebie.
Podczas dożynek nie zabrakło stoisk z produktami regionalnymi. Po południu międzypokoleniowa scena artystyczna należała do Lajkonika z Wojborza, Kai Popek i Emilii Kiepury, zespołu Zbąszyńskich Seniorów i Roksanek z Bierkowic. Wieczorową porą na scenie wystąpił Miły Pan, Kapela Folkowni z Rytra, Magdalena Sadowska, Kłodzki Chór Concerto Glacensis oraz Podzamek Boys.